Witajcie w trzecim odcinku serii Jak wyprodukować mecha, z tej strony Daniel. W tym materiale zakończymy rozważania związane z zasilaniem, a ostatnim źródłem zasilania, jakie będzie tu mowa, są baterie łamane na ogniwa. Istnieją dwa typy ogniw. Pierwsze, galwaniczne, które jest jedynym biernym źródłem zasilania, gdyż samo nie produkuje, jedynie pobiera i oddaje, wykorzystując w tym procesie różne reakcje chemiczne, o których więcej dowiecie się na chemii i fizyce. Posiada dwie cechy, które daje jej przewagę nad innymi źródłami zasilania. Pierwsze, brak obowiązku bycia scentralizowanym źródłem zasilania, gdyż zamiast jednej wielkiej baterii możemy stworzyć kilka mniejszych i umieścić je w odpowiednich miejscach, tym samym oszczędzając wiele powierzchni oraz wagi. Cechą drugą jest brak wyspecjalizowanego paliwa, a jedynie potrzeba energii. Więc możemy odnaleźć miejsce, w którym jest produkowane albo tylko przepływa i podłączyć się do niego, tak samo na zasadzie ładowarki do telefonu. Ale niestety poza tymi cechami baterie znajdują się daleko z tyłu za pozostałymi źródłami zasilania. Drugim ogniwem są paliwowe, które do działania wykorzystują wodór. Posiadają wiele cech wspólnych z silnikiem spalinowym. Są różnicą, że nie wykorzystują reakcji spalania, ale reakcję wymiany elektrolitów między wodorem a tlenem. Kolejną cechą wspólną jest rozmiar i masa, które są do siebie zbliżone, oraz moc i czas pracy, które są mniejsze, ale porównywalne względem silnika spalinowego. Również paliwo stanowi takie samo zagrożenie, gdyż wodór jest substancją łatwopalną. Kolejną cechą wspólną jest czas pracy zależny od pojemności baku paliwa. Tym wyjątkiem, że wodór musi znajdować się pod wysokim ciśnieniem. Podsumowując, nie wierzę, żeby ogniwa galwaniczne służyły jako główne źródło zasilania, ale idealnie służą jako awaryjne źródło zasilania, gdy główne zawiedzie lub zostanie uszkodzone. Co do ogniw paliwowych, posiadają one wiele możliwości i stają się coraz bardziej powszechne, mimo że nadal ta technika jest w powijakach.
Znajdują zastosowanie w wielu różnych częściach życia, więc na pewno mogą służyć bezproblemowo jako źródło zasilania mecha. I tylko tyle chciałem powiedzieć. Do usłyszenia w następnym odcinku. Z tej strony Daniel.